Cześć, pomyślałam, że nagram Wam krótki haul z Action. Wydałam osiemdziesiąt osiem złotych piętnaście groszy. Właściwie to nic sensownego nie kupiłam. Em, głównie przekąski, e, ale już Wam pokazuję, co tutaj się znajduje. E, w Action można dostać trochę rzeczy, których nie ma w e, takich na, tradycyjnych polskich sklepach. Właściwie to nawet nie wiem, skąd jest Action. Muszę to sprawdzić. Ym, ok, więc kupiłam po prostu zwykłe gąbki. One były bardzo tanie. Albo mi się wydawało, że były tanie, bo kosztowały dwa trzydzieści dziewięć. Teraz mało co kosztuje poniżej trzech złotych, więc wydawało mi się, że tanie. Coś, co ja bardzo lubię. E, mini wafelki, takie tofinki. Znaczy, to nie jest tofinek, ale to jest coś jak ala tofinek. Czyli takie wafelki, które fajnie podgrzać sobie nad na przykład e, ciepłą herbatą. Tylko że tutaj tego nie położymy na kubku, bo to jest mini. Ale sam cukier bardzo dobra w smaku. Mamy taką mieszankę w stylu e, japońskim. Em, takie orzeszki, peanut crackers w skorupce. Jestem bardzo ciekawa. Ja to nie jestem akurat miłośnikiem orzeszków, ale trochę, bo to jest takie wciągające. Wasabi peanut spicy, czyli z tej samej serii. Tak, tak, Snack of, Snack of the World. dwieście pięćdziesiąt gramów. Te orzechy naprawdę w miarę tanio wychodziły, bo zaraz Wam powiem. Po osiem dziewięćdziesiąt dziewięć miks japoński, osiem czterdzieści dziewięć wasabi. Czyli jak na dwieście pięćdziesiąt gramów orzechów yy, jakichś tam smakowych, to wychodzą bardzo dobrze. Mamy, mamy garlic bread delicious, czyli takie grzanki czosnkowe. Ja wiem, można sobie samemu zrobić. Ja w ogóle tak sobie weszłam do tego Action, pomyślałam sobie, a co tam nakupię sobie jakichś takich dziwnych rzeczy. Em, tutaj powiem Wam, że e, bardzo dobry skład. Jak na bardzo dobry skład, jak na takie coś. Prosty, zwykły skład. Wszystko wiadomo, wszystko zrozumiałe. Mamy pięć razy dwa snickersy, takie jakieś z kremowym masłem orzechowym, czyli nie z orzeszkami, tylko z masłem orzechowym. Czyli właściwie smak ten sam, konsystencja trochę inna. Mamy coś ultra dziwnego. Ja tego, ja w ogóle zupek instant nie kupuję wcale. Ostatnio jadłam chyba, nie wiem, może na studiach, w tym czasie, kiedy byłam na studiach. Um, ale No powiem Wam, że skład jest uczciwy, dziwny. Znaczy, wiecie, tutaj tego y, czosnku i szpinaku jest ultra niewiele. Y, Głównie jest to makaron, ale nie, nie jest to trujące. Jest to w porządku, bo mamy tylko kaszę mannę, wszyscy znamy, lubimy pszenicę mm, z pszenicy durum, czyli jeszcze lepiej wodę. Wodę pijemy. Serwatkę w proszku z mleka, standard, skrobia ziemniaczana, nic nadzwyczajnego, ser tarty z mleka, soli i podpuszczki, no to najzwyklejszy skład, płatki ziemniaczane zwykła rzecz, sól, liofilizowana bazylia, czyli jak najbardziej lepiej niż suszona, orzechy nerkowca, bardzo, bardzo dobry skład, oliwa z oliwek. Szczerze myślałam, że to jest takie, wiecie, glutaminian sodu, coś tam, coś tam. I tak sobie mówię, wezmę sobie coś niezdrowego, a wzięłam coś, co ma zwykły skład. No wiadomo, nie ma to jak świeże warzywa, ale, ale, nie, ale nie szkodzimy sobie tym, o, w ten sposób. No chyba że ktoś liczy węglowodany. E, mamy zestaw mikro, znaczy mamy zestaw ścierek z mikrofibry. Mamy dwa napoje, a to wziąłem pod siebie. Mam dwa napoje, to wzięłam pod siebie. E, czerwoną herbatę. Też nie sprawdzałam składu w ogóle. Nie chciałam się zniechęcać. To zobaczymy, czy pierwszy skład, pierwszy w składzie jest cukier może. E, składniki: napar z rooibosa i rumianku. Cukier, aromat naturalny, kwas cytrynowy. Nie, też nie jest szkodliwe. Przeciwutleniacz, kwas askorbinowy, czyli witamina C, czyli nie jest szkodliwe. No, no, no rozczarowujące. <laughs> Nie, oczywiście żartuję, cieszę się bardzo. Myślałam, że wzięłam same niedobre rzeczy. I tutaj mamy kolejny taki makaron z arabiata, czyli sosem takim pomidorowym. I tutaj mamy makaron, znowu taki sam, pomidor, mhm. Cukier, sól, czyli przyprawy, skrobia z tapioki, czosnek, maltodekstryna, naturalne aromaty, czerwony pieprz, ekstrakt drożdżowy, zioła i przyprawy, czyli luz. Czyli znowu, nie jest to absolutnie rzecz szkodliwa, jest to oczywiście rzecz instant. Tutaj niewiele jest tych składników warzywnych, ale nie jest to szkodliwe. Pomegranate green tea. Myślę, że tu będzie podobna sytuacja. Nie będzie to szkodliwe.
Woda, sok z owoców, cukier. O nie, no tutaj jest gorzej, bo tutaj mamy wodę, później sok z owoców z koncentratu i to jest tylko pięć procent, a później mamy w składzie cukier. Dalej mamy miód, ale to już jest poniżej procenta. Kwas cytrynowy, kwas jabłkowy, marchewka i borówka, w sensie koncentrat do, do, do uzyskania koloru, ale to już są takie pomijalne wielkości, aromat naturalny, ekstrakt zielonej herbaty zero przecinek zero sześć procent. No naprawdę uzyskać taką wartość to, to nie wiem, to jest chyba kropla. Przeciwutleniacz kwas askorbinowy, czyli witamina C. Substancja słodząca jest jeszcze dodatkowa, glikozydy stewiolowe, ze stewii, guma arabska i guma, guma estrowa. No z tym jest zdecydowanie gorzej. Mam nadzieję, że chociaż smakować będzie lepiej. I mamy już takie jaja wielkanocne. Myślę, że nie doczekają Wielkanocy. I żelowe długopisy, one były tam za cztery, chyba pięćdziesiąt, za pięć sztuk, także e, bardzo dobra cena. No i takie szybkie zakupy. Tutaj jest jeszcze siatka z Action, bo jak zwykle nieplanowane. Ja muszę, muszę zacząć tworzyć te siatki, bo to jest masakra. E, no dobra, no to czyli całkiem mm, dziwne zakupy, takie zupełnie nie wiem, no dziwne, ale pomyślałam, że nagram Wam, bo jest tutaj kilka takich rzeczy, których normalnie w sklepach się nie dostaje, albo przynajmniej ja ich nie widziałam. Dobra, no to buziaki wtedy i pa pa!